Cześć, witam wszystkich na swoim kanale, z tej strony Caspyan. Przedmiotem dzisiejszego materiału, który nagrywam z ręki, nie mam czasu na cięcie, więc będę mówił ciągiem. No, liczę, że zmieszczę się w 10-12 minutach. Jest motocykl Kawasaki Ninja H2SX. Jest to motocykl kupiony w Polsce u dealera, u którego nigdy w życiu bym już nic nie kupił, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że motocykl jest absolutnie obłędny. I tak, czy kupiłbym ten motocykl po raz drugi? Na pewno kupiłbym ten motocykl po raz drugi. Teraz kilka słów na temat tego, jak się jeździ takim motocyklem. Jeździ się fenomenalnie. Kawasaki pozycjonuje ten motocykl jako sport tourer. Za chwilę będzie szum, bo ktoś nam będzie wjeżdżał. No niestety materiał nagrywany jest w takim miejscu, do którego pozostali inni też mają dostęp, także przepraszam za tą krótką przerwę. Jak się jeździ tym motocyklem, bo chyba na tym skończyłem. Jeździ się doskonale. Jest to motocykl, który jest motocyklem, który po prostu wymaga od właściciela pewnych umiejętności. Nie jest to motocykl na pierwsze moto, bo droga kończy się bardzo szybko tutaj. Jest to silnik z kompresorem, który na papierze ma 200 koni mechanicznych, więc tak naprawdę na każdym biegu rozwijamy prędkość grubo, grubo powyżej 100. Prędkość maksymalna tego motocykla jest ograniczona elektronicznie. Motocykl rozpędza się do 299 km na godzinę. No przypuszczam, że po jakimś flashu, odblokowaniu te wartości mogłyby przekroczyć spokojnie 330 czy nawet 350 km na godzinę. Nie wiem tego, to jest tylko moje domniemywanie. Powracając do motocykla. Motocykl jest sprzętem, który jest wyposażony bardzo mocno w różnego rodzaju systemy elektroniczne, które dbają o wasze bezpieczeństwo. Wymienię kilka takich podstawowych: ABS, cornering ABS, jest tempomat aktywny, są radary przód, tył, jest radar zbliżeniowy, motocykl sygnalizuje to, co dzieje się przed wami, za wami, po lewej i po prawej stronie, jadąc po drodze. Jest to absolutnie fenomenalne rozwiązanie. Co jeszcze? Tak naprawdę tutaj niczego nie brakuje, bo wszystko to, co jest niezbędne, może poza nawigacją, jest tutaj aplikacja, która się nazywa bodajże Sygic.
która jest dość toporna, no, dlatego korzystam osobiście mimo wszystko jednak z telefonu i po prostu Google Maps. Powracając dalej do plusów motocykla. Motocykl nieprawdopodobnie stabilny przy bardzo wysokich prędkościach. Nic tutaj nie drży, nic tutaj nie drga. Nie ma tutaj absolutnie żadnych wibracji. Sprawdzałem na niemieckich autostradach, oczywiście tam nie mamy ograniczeń prędkości, więc no, to jest motocykl stricte do tego, aby podróżować nim na trasach. Czy do miasta? Jak najbardziej tak. Natomiast no, wszyscy wiemy, jak jeździ się w mieście. Bardzo słabo. Korki, start, stop, start, stop. No nie ma tutaj nic przyjemnego, ale jest to motocykl, który jest bardzo zwinny i sprawny. Mimo gabarytu 266 kg masy na gotowo już z płynami. Można byłoby powiedzieć i pewnie niektórzy powiedzą, bardzo ciężki motocykl. No nie. Po ruszeniu ta masa znika momentalnie. Z rzeczy ciekawych, które mogą interesować przyszłych nabywców, motocykl, tak naprawdę silnik nie powoduje grzania nadmiernego na kończyny dolne, na łydki. Jeździłem różnymi motocyklami, również dużymi ADV, no i tam to wyglądało dużo gorzej. Tutaj Kawasaki naprawdę zrobiło bardzo fajnie, rozwiązało tą sprawę bardzo fajnie, ponieważ motocykl po prostu nie grzeje. Nie ma grzania w kończyny dolne, a zrobiłem już kilka tysięcy tym sprzętem, więc wiem, co mówię. Dlatego jest to bardzo fajnie rozwiązane. Przypuszczam, że to wynika wprost z tego, że ten silnik oddaje ciepło poprzez ramę kratownicową, stalową ramę kratownicową, nie aluminiową. Z ciekawych rzeczy jest monowahacz z tyłu. Akurat tego teraz Wam nie pokażę, bo motocykl stoi lewą stroną do kamery. Natomiast faktycznie jest to monowahacz, czyli krótko mówiąc z prawej strony widzimy tylne koło, tarczę hamulcową, tłumik. Wygląda to bardzo ładnie, bardzo estetycznie. Niektórzy zmieniają końcówkę tłumika, no i uzyskują lepszy efekt wizualny, po prostu to koło jest bardziej odkryte. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o kwestię spalania tego motocykla, to tutaj zasadniczo to wygląda dokładnie różnie, czyli w zależności od tego, jaki mamy styl, tyle motocykl spali. Jeżeli jeździmy na trasie ze stałą prędkością typu 120-130, tak jak w Polsce, no to mamy spalanie między 5 a 6 litrów. Jeżeli będziemy jeździli bardzo szybko, prędkości powyżej 200 km, to ten silnik i kompresor w tym silniku musi zostać nakarmiony. No i tutaj nie ma cudów. To spalanie wtedy spokojnie może dobić do 10 litrów na 100 km.
W mieście absolutnie 10 litrów na 100 km. W baku mamy 19, czyli gdybym musiał powiedzieć tak na siłę o minusach tego motocykla, to pewnie powiedziałbym, że faktycznie przydałoby się 2 litry więcej w baku tego motocykla. Zamiast 19 byłoby 21 wtedy. No i zasięg byłby dużo większy. Z przodu hamulce, ja tak przeskakuję troszkę, ponieważ stricte technikalia macie dostępne w internecie, więc mówię o tym, co w mojej ocenie jest dość istotne. No być może komuś to nie będzie pasowało, no ale to jest jego problem, nie mój. Z przodu mamy hamulce sygnowane logo Kawasaki, nie jest to Brembo Stylema, ale te hamulce są naprawdę bardzo skuteczne. Tył również logo Kawasaki. Nie ma problemu z tym, żeby wyhamować ten motocykl z prędkości powyżej 200 km na godzinę. Sprawdziłem to sam. Na początku nie powiedziałem, że materiał nie jest absolutnie przez nikogo sponsorowany. Przed zakupem tego motocykla sam szukałem tego typu materiałów. Niestety no nie było to takie proste. Na polskim YouTubie tak naprawdę większość materiałów, poza może jednym, to materiały sponsorowane przez importera, tak sądzę. Natomiast na anglojęzycznych kanałach faktycznie było trochę więcej recenzji użytkowników. Na polskim kanale nie znalazłem. Najprawdopodobniej moja historia, moja opowieść będzie jedyną. Liczę, że to Wam pomoże w podjęciu decyzji przy zakupie tego motocykla. Niestety mi przed zakupem nie udało się przejechać na tym motocyklu. Tak, jest to sytuacja kompletnie chora. Prosiłem się w kilku miejscach, dosłownie prosiłem się w kilku miejscach. Nie mamy, może jutro, może za tydzień, może za 2 miesiące, może za 3 miesiące. Kompletny obłęd. Więc po prostu kupiłem ten motocykl i jazdę próbną już odbyłem po zakupie motocykla. Co Wam mogę jeszcze powiedzieć na temat tego sprzętu? Motocykl ten przenosi w inny wymiar. To, co robi w trakcie jazdy, to jak pewnie czuje się motocyklista, no powinno być wyznacznikiem standardów dla pozostałych innych marek. Tak, jeździłem na innych sprzętach, ale nie będę o tym mówił, bo materiał ten jest w 100% przeznaczony dla tego motocykla i dla osób, które mogą być zainteresowane jego zakupem. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć na temat tego motocykla? No, w tej chwili to jest kilka tysięcy kilometrów, serwis w postaci wymiany oleju, filtra. Z takich ciekawych rzeczy filtr powietrza jest tutaj bardzo mały, dlatego bardzo polecam osobom, które czy już mają, czy będą chciały kupić ten motocykl, sprawdzanie tego filtra, stanu tego filtra powietrza co 4000, co 3500 kilometrów.
Ja wymieniłem przy przebiegu 3800 km filtr powietrza i wyglądał już bardzo słabo. U mnie trasy tym motocyklem to trasy autostradowe, czyli tak naprawdę ponad 90% przebiegu to autostrady, 10% to miasto. Wydaje mi się, że będę zbliżał się do końca tego materiału. Liczę, że przynajmniej w minimalnym stopniu pomogłem Wam w podjęciu decyzji co do zakupu tego motocykla, choć nie taki był cel. I nie o to chodziło w tym materiale, żeby kogoś do czegoś namawiać. Bardziej, że nie jest to materiał po raz drugi, powtórzę, sponsorowany. I na koniec trochę wiochy. A wiocha będzie polegała na tym, że pozdrowię kilku serdecznych znajomych, którzy jeżdżą na motocyklach, niekoniecznie na Kawasaki H2SX, choć też. I zacznę od Arka. Arek, serdeczne pozdrowienia. Arka poznałem przy próbie zakupu Multistrady Pikes Peak, której nie kupiłem. To dzisiaj nie kupiłem, może kupię za rok, za dwa, za trzy. Natomiast serdecznie pozdrawiam Cię, Arku. Kolejne pozdrowienia dla Sławka, który jeździ na takim samym motocyklu. Tak, Sławek, w końcu przyjadę do Ciebie na piwo, jak obiecywałem. I co jeszcze? Pozdrawiam też kolegę ze stolicy, który lata na tym motocyklu i lata dosłownie. Lata samolotami, więc serdeczności zasyłam. Pozdrowienia dla wszystkich, którzy latają na sprzętach. Lewa w górę. I do zobaczenia na trasie. Do zobaczenia w kolejnym materiale, być może o innym motocyklu, być może o samochodzie, być może o zupełnie innych rzeczach. Jeżeli materiał Wam przypadł do gustu, pozostawcie jakiś komentarz. Głupie komentarze, jakieś inwektywy będą natychmiast usuwane. Trzymajcie się zdrowo. Cześć.